Zakładamy secondhand online i to naprawdę nie jest clickbait.
Będzie dużo złota, zero słabizny i oglądajcie do końca, żeby dowiedzieć się wszystkiego o tym projekcie.
Jedziemy. A jesteśmy dzisiaj tutaj we dwójkę i to jest nie przypadek, bo myśmy we dwójkę w 2014 roku, dobrze pamiętam, Adama?
Kurczę, wiesz co, ja sam nie pamiętam, bo już pracujemy tyle lat.
Cholera, to już tak, no właśnie.
<laughs>
No właśnie, myśmy zaczynali koło tamtego czasu właśnie jeszcze jako secondhand Dandy. Adam wpadł jako podstawowy fotograf z marszu, <laughs> mimo tego, że nigdy nie robił zdjęć ludziom. To jest w ogóle hicior. No ale widzisz, czasami tak bywa, że od razu fajnie zaskoczy. No i tak w tym 2021 roku pomyśleliśmy sobie, że warto byłoby wrócić do korzeni i zaczęło się od tego, że na początku gdzieś tam wyprzedawaliśmy te nasze zasoby prywatne, no bo dużo się tego składa.
Tak.
Sami dobrze wiecie, myślę, że Adam potwierdzi, że jak się pracuje na ciuchach, to ma się dużo tych ciuchów, nie?
Nie dość, że ma się dużo ciuchów, to jeszcze robi się dużo wyprzedaży, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy coś takiego robimy. Wcześniej to też miało miejsce.
Tak, były Dandy Sale.
Mianowicie tak jest.
Tak, i były te Dandy Sale i tak się zaczęło, zaczęło, zaczęło wyprzedawać, że w pewnym momencie się zorientowaliśmy, że kurczę, to fajne jest. Taki powrót do korzeni jest fajny i warto byłoby może usystematyzować to już tak sprofesjonalizować, trochę zwiększyć może skalę. No i jest. W momencie, kiedy nagrywamy do Was te słowa, wszystko już hula.
Dokonało się.
Możecie sobie teraz zadawać pytanie w ogóle, jak to się dzieje, że second handy był fajny, później przestał być fajny, a teraz znowu jest fajny. No i Wam powiem dlaczego. To ma związek z cyklem brandingowym. Jak ja zakładałem w 2012 roku Secondhand Dandy'ego, to było po kryzysie, który tam trochę nas obszedł, ale gdzieś tam jednak pierwsze echa dochodziły, ludzie zaczęli szukać ciekawych sposobów na to, żeby rzeczywiście ubierać się taniej. Później około tego 2014-2015 roku pojawiły się pierwsze jaskółki tego, że jednak Polacy już chcą być bardziej premium niż secondhand. Nawet papier toaletowy zaczął być premium. No i rzeczywiście pod wpływem tego, że do mnie dochodziły sygnały, że kurczę, wiesz co, Dawid, współpracowalibyśmy z tobą, z wami, ale no, klienci nam odmawiają, bo secondhand. No i wtedy pamiętam, były takie dwa wywiady, których udzieliłem, które mi mocno uświadomiły, że jednak secondhand Dandy jako koncept trochę się wypalił. Jeżeli chcemy to profesjonalizować, chcemy to wznosić na wyższy poziom, no to ciężko. I teraz warto sobie zastanowić się, to jak to się dzieje, że w 2020 roku secondhand Dandy nadal jest atrakcyjny.
No przede wszystkim dlatego, że secondhand jest atrakcyjny, coraz bardziej atrakcyjny, coraz bardziej osadza się w świadomości Polaków i już te ubrania z drugiej ręki tak nie bolą, a wiele osób zresztą uważa, że jest to dosyć atrakcyjny motyw.
Bo stał się secondhand, bycie zero waste, bycie eko stało się lifestylem, a jak coś się staje lifestylem, no to rzeczywiście nie dość, że oferta się polepsza, no to już nie ma tego takiego wstydu, bo jest to element świadomego Wyboru. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, że jednym z głównych elementów lifestyle'u jest właśnie ten świadomy wybór i coraz więcej osób decyduje się na te second handy nie tak jak ja w 2012 roku, bo musi, tylko dlatego, że chce. I to jest w ogóle super właśnie sprawa i chcemy się w ten nurt włączyć i też pokazywać, że jest to bardzo, bardzo fajne. No i ostatnią sprawą, którą chyba warto byłoby wspomnieć, to jest to, że nie wiem, czy się zgodzicie. Jeżeli się zgodzicie, to koniecznie dajcie nam znać w komentarzach oczywiście, że oferta sklepowa jest niestety coraz słabsza.
Jest słabsza i przede wszystkim jeżeli chodzi o bardzo, bardzo sprecyzowane ciuchy, to ta oferta zawsze będzie słaba.
No niestety, no jeżeli jesteście zwolennikami takich bardzo niszowych rozwiązań, które na przykład ostatnio mi piękny plik przygotował Karol, takich wszystkich rzeczy z workwearu, które są dla Karola Majchrzaka, ale i nie tylko. Jeżeli ktoś się inspiruje bardzo mocno tymi takimi klasycznymi, czy militarnymi, czy workwearowymi tematami, no to rzeczywiście są takie rozwiązania, które są niszowe i albo kosztują miliony monet, albo są w ogóle nie do dostania, bo są tak właśnie niszowe, że na przykład popularne sieciówki w ogóle po nie nie sięgają, w ogóle nie są nimi zainteresowane, bo nie da rady zrobić wolumenu na dużej ilości tych rzeczy.
Prawdą jest też to, że jakość ubrań z lumpeksów z roku na rok rośnie. I o ile jeszcze kilka lat temu byśmy powiedzieli, że dosyć ciężko jest znaleźć naprawdę jakościowe rozwiązania właśnie w lumpeksach, w stacjonarnych lumpeksach, to teraz jest to o wiele łatwiejsze.
Tak, kiedyś pamiętam, był bardzo często podnoszony argument przez przeciwników lumpeksów, że tam praktycznie nie ma żadnych fajnych perełek, że to łowienie perełek jest trudne, bo jest straszny zalew takiego całego tego syfu sieciówkowego, tanich Armanich, Primanich i tak dalej i że no bez sensu jest się po prostu przez to przekopywać. I pandemia, zamknięcie sklepów tych stacjonarnych, zwykłych, galerii handlowych mnie osobiście skłoniła do tego, żeby rzeczywiście na powrót się zainteresować tym tematem i stwierdziłem, że kurczę, nadal to jest fajne, nadal lubię to robić i rzeczywiście ten asortyment bardzo mocno się poprawia. Myślę, że wiele osób też ma takie opory często przed tym, żeby w ogóle ruszyć do tych sklepów z jednego prostego powodu, że nie mają takiej wiedzy, świadomości tego, czego szukać, jak szukać, przytłacza ich to. No i tu wchodzimy cali na biało albo na czarno, jak Adam.
Albo na czarno. I biało.
My, którzy posiadając już to rzeczywiście 9 lat doświadczenia. Adam, 9 lat, ogarniasz to w ogóle?
Jest. Weź nie denerwuj. <laughs> Człowiek się czuje staro, a ja to już w ogóle.
Only sad reactions. Mając te 9 lat doświadczenia, jesteśmy w stanie to bardzo mocno selekcjonować, więc no, co tu dużo mówić. Znamy się na tym.
Wezmę sobie łyka. Ale nie dziwi nas w sumie, że wiele osób chciałoby kupować ubrania z drugiej ręki, ale nie ma do tego głowy, bo jednak trzeba się znać na bardzo wielu rzeczach. Trzeba wiedzieć o krojach, o materiałach, trzeba znać konkretne marki, a dużo z tych marek, które prezentują rzeczywiście jakościowy wyrób, to są marki Znacznie mniej znane niż te zupełnie popularne. A tych z kolei, jeżeli chodzi o rzeczywistą jakość ciuchów, no jest dosyć mało w lumpeksach.
To jest też duży problem czasowy, to zżera naprawdę dużo czasu. To nie jest tak, że sobie wejdziecie, o tak sobie wejdę po drodze do pracy na przykład do lumpeksu. To tak nie działa.
Na chwilkę.
To potrzeba wejść na długą chwilę, potrzeba nie wybiec po 5 minutach po prostu z płaczem i z krzykiem, że Jezus Maria, tego jest tyle, że ja nie jestem w stanie w ogóle... Dramat. No, i jeszcze trzeba też regularnie odwiedzać bardzo często te przybytki, bo to nie jest właśnie, to jest maraton, to nie jest sprint, to jest cały proces. Więc totalnie rozumiem, myślę, że rozumiemy oboje, że są takie osoby, które po prostu nie mają tego czasu, nie mają cierpliwości, nie mają chęci, ale na przykład nie mają oporów przed noszeniem używanych rzeczy, tylko jakby jest ta bariera wejścia.
No, myślę, że tak.
I znowu tu my wchodzimy cali na biało, bo tworzymy unikalny koncept, naprawdę nie ma takich vintage store'ów, które są robione w Polsce dla mężczyzn, które nie byłyby przybudówkami tylko do damskiej oferty, które miałyby rzeczy wyselekcjonowane z dandysowym atestem jakości, czyli właśnie jakby my ściągamy tutaj z naszych klientów to, że to my selekcjonujemy ten produkt. Nie ma w ogóle lipy, nie ma żadnych słabych punktów, nie ma słabych rzeczy. Jeżeli się pojawiają jakieś tam powiedzmy sieciówkowe rzeczy, to to jest taki fajny basic, który nadal jest ok i obok którego nie mogliśmy przejść obojętnie, nie? Więc wykminiliśmy sobie taki unikalny koncept, który, mamy nadzieję, będzie dobry nie tylko dla tych osób, które są zaprawione w lumpowo-vintage'owych łowach, ale dla tych także, które chciałyby postawić swoje pierwsze kroki, ale ze względu na te przeszkody, te bariery wejścia, o których mówiliśmy wcześniej, jeszcze tego nie zrobiły. Dobra, ogólnie to już sobie pogadaliśmy.
Czas na konkrety. Sztos selekcja. Wybraliśmy same najlepsze ciuchy, jakie tylko mogliśmy znaleźć, a nawet jeżeli one nie są z jakichś super trudno dostępnych styli, bo to się zdarza, to wybraliśmy same najlepsze jakościowo.
Trochę inspirując się męską szafą, postawiliśmy na to, żeby te rzeczy były maks uniwersalne, żeby były trendoodporne, żeby były w dobrej jakości, w świetnym stanie, super obfotografowane, dobrze pomierzone. To jest też bardzo duży problem często, tak? Że to nie jest tak, że tutaj jeżeli nosicie rozmiar S, to jak jest rozmiarówka europejska czy amerykańska, to się nagle okazuje, że 10 cm na obwodzie jest różnicy. Ale już wychodząc z tego basicu, znajdziecie tutaj w naszym asortymencie także bardzo dużo rzeczy, które będą tak charakterystyczne, że być może będą konkretnie dla Was idealnie pasujące i dla nikogo innego.
I a propos fotografii, wszystko jest doskonale sfotografowane. Każdy detal jest uwidoczniony i mamy piękne zdjęcia całych przedmiotów.
I to potwierdzają Wiele osób to potwierdza. Wartym wspomnienia jest też taka opcja, której nie znajdziecie nigdzie indziej. Myślę, że chociażby dla niej warto wejść, a która jest tak banalnie prosta, że to jest aż śmieszne, że w ogóle nikt na to wcześniej nie wpadł, ale od czego jesteśmy my? Chodzi tutaj o opcję concierge. To jest taka opcja, która się zrodziła w ogóle z życia się zrodziła. Bardzo często przy tych wyprzedażach, kiedy miałem okazję gdzieś tam pakować te rzeczy, osoby, które na przykład do nas kupowały rzeczy, czy nasi znajomi, pisały: ej, a dałoby radę znaleźć na przykład jakąś taką bardzo konkretną rzecz? No i ja wtedy robiłem pstryk, albo ustawiałem sobie filterki w internecie, albo szukaliśmy tego konkretnie stacjonarnie i nagle się okazywało, że dało radę znaleźć. Więc w ramach tej opcji concierge i osadzonego na naszej stronie formularzu googlowskiego możecie nam wpisać, czego szukacie, w jakim budżecie, jakie są wymiary rzeczy, które nosicie i jak ten produkt chcielibyście, żeby wyglądał i w jakiej też cenie. I jeżeli coś takiego znajdziemy, to się do Was odezwiemy poza kolejką. Więc jest to idealna opcja właśnie dla takich osób, które szukają rzeczy, już są sfrustrowane tym, że znaleźć nie mogą i w takim przypadku płacicie tylko za rzecz. My nie pobieramy żadnej dodatkowej opłaty za takiego konsjerża. Więc jeżeli chcecie się poczuć jak w prawdziwym premium banku, albo na przykład jak arystokrata, który miał swoją osobę od wyszukiwania takich rzeczy, to dzięki naszemu sklepowi możecie.
Sklep zarówno na desktopie, jak i na mobilkach wygląda zajebiście. Jest super przemyślany, zarówno pod względem wyszukiwania, jak i opcji płatności, czy też obsługi klienta. No wiadomo, my się tym zajmujemy.
To jest już w sumie nasz drugi sklep, który założyliśmy na platformie Shoper.pl, więc bogaci o nasze doświadczenia. Byliśmy w stanie wszystko sobie bardzo łatwo wyklikać i serdecznie Wam też polecamy, jeżeli myślicie na przykład na założenie swojego własnego e-commerce'u, to na początku warto to robić z profesjonalistami, którzy nie tylko doradzą, jakie rozwiązanie jest najlepsze, ale także pomogą. I tutaj możemy powiedzieć właśnie chociażby o zintegrowanych płatnościach. Jeżeli chcecie zapłacić nas blikiem, to możecie. Jeżeli chcecie zapłacić nas przelewem tradycyjnym, to też możecie. Jeżeli chcecie zapłacić nas kartą, to już niedługo będziecie mogli też zapłacić kartą.
Osobny akapit należy się filtrowaniu. Filtrowanie u nas w sklepie jest zrobione topowo. Macie filtrowanie nie tylko pod względem rozmiaru, ale także pod względem stylu oraz konkretnych rzeczy.
Więc jeżeli na przykład chcecie stać się synami prawnika albo członkiem rodziny królewskiej, albo zależy wam po prostu na tym, żeby wyglądać dobrze, to nie musicie nawet tego robić, w sensie selekcjonować produktów. Zrobiliśmy to za was. Jeżeli mamy tutaj osoby, które są zwolennikami kryptowalut, to od razu powiem, że to nie jest porada inwestycyjna, ale w ramach naszego sklepu możecie także zainwestować w kryptowalutę Dandycoin, która jest jedynym tokenem, który ma pokrycie w marynarkach, poszetkach, krawatach i butach.
<laughs> A już tak bardziej serio. A już tak bardziej serio, chodzi o program lojalnościowy, który wprowadziliśmy sobie w naszym sklepie, dzięki któremu jak będziecie wydawać pieniądze w naszym sklepie, to będziecie zyskiwać punkty i później te punkty można wymieniać na rabaty, na konkretne produkty, jeżeli na przykład kwota tego zakupu będzie się równała kwocie, która jest zgromadzona na koncie, no to wtedy tam symbolicznego grosza zapłacicie i też będzie można. Przelicznik jest prosty, jedna złotówka wydana to jeden punkt w programie lojalnościowym. Przelicznik jest bardzo prosty. Jedna złotówka wydana to jeden punkt, 10 punktów to jedna złotówka rabatu, więc no prościej się nie da. Im więcej zdecydujecie się u nas wydać, tym więcej do Was wróci.
Moglibyśmy się bawić w jakieś piękne opakowania, ekskluzywne, wspaniałe, ale nauczeni doświadczeniem pakujemy wszystko w kartony z recyklingu.
Tak, i tutaj już moja żona ostatnio nawet powiedziała, że ja jestem taki trochę kot, że jak widzę jakiś fajny karton, to od razu już myślę, ile się do niego zmieści, czy ja się do niego zmieszczę, czy się zmieszczą na jego rzeczy. No i tak właśnie nie tylko dajemy drugie życie tym ubraniom, których kariera skończyła się zdecydowanie za wcześnie, no ale także dbamy o to, żeby nie tworzyć za dużo kartonów, no bo sami dobrze wiecie, że jak przychodzą do was często przesyłki ze sklepu, te kartony są dobre, a co się robi? Bierze się je, po prostu wyrzuca do kosza. A my ich nie wyrzucamy, tylko wykorzystujemy.
Ogłoszenie parafialne.
Się wczułeś, Adam, tak na czarno jesteś. Jeśli chodzi o start sklepu, to w momencie, kiedy oglądacie ten film, on już działa i przez tydzień od momentu startu na cały asortyment, bez wyjątku, macie 10% rabatu. Zapraszam oczywiście też do zarejestrowania się w naszym sklepie, no bo liczymy, że będziecie do niego wracać, a każdy zakup to kolejne punkty w programie lojalnościowym, więc fajnie jest też sobie te punkty zbierać. Co na koniec możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć jedno, że tak jak we wszystkich działaniach naszych internetowych, tak i tutaj chcemy łączyć fajnych ludzi z fajną wiedzą, z inspiracjami, z fajnymi produktami. Tylko w tym przypadku nie będziemy tych produktów sami tworzyć, ale będziemy je pozyskiwać i łączyć je z wami, żeby wasze garderoby rosły w siłę i wasze portfele też rosły w siłę dzięki temu, bo będziecie mogli na tych ciuchach po prostu oszczędzić i wydać sobie te oszczędności na co tylko chcecie.
Więc wpadać, rejestrować się, kupować i dawać nam znać, co chcielibyście jeszcze widzieć w naszym sklepie.
Bo jesteśmy tutaj dla Was, chcemy jak najbardziej uzupełniać te garderobowe braki, których przez długi czas się nie udało uzupełnić. Wiemy, jak to jest cholernie frustrujące. Więc jesteśmy tutaj właśnie po to, żeby taką rzecz robić. Dodatkowa dandysowa misja, odnoga działalności została odpalona, więc nie pozostaje nam nic innego, jak tylko powiedzieć do zobaczenia na sklepie. Trzymajcie się ciepło, hejo.